Nie mam słów, żeby powiedzieć, jak gorący jest ten odcinek w Fortnite. Aż pomarańczowego Skull Troopera wykręciło. Dzisiaj możemy używać tylko broni wybuchowych oraz podpalających, czyli granatów, pompy itd., itd., itd. A, no i jeszcze kanistry. Jeżeli chcesz wygrać pakiet skina Halo, to wystarczy, że strzelicie łapeczkę w górę, komentarz z oceną filmu i wpiszecie kod w sklepie rogalik95. A, no i słyszałem, że łapka w górę zmieniła swój dźwięk. No, a więc lecimy. Okej, a więc zaczynajmy. Gasnące gaje na celowniku i lecimy. Siema przyjacielu, chcesz mi sprzedać pompę? Ja wiem, że chcesz sprzedać. Dzięki byczku, lecimy dalej. Dopiero się skapnąłem, że mam 4 ammo. Słabo. Nie wiem, czy tym samochodem to jest dobry pomysł, ale ciągnij, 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 ciągnij. Jest. Siema byku, ja przyszedłem powalczyć trochę. Gdzie jesteś, mordo? Mordeczko, mordini. Ej, był tu. Siema. No siema mordeczko, ja tutaj byłem u twojego ziomka, wiesz o co chodzi? Chciałem tutaj zobaczyć, dzięki, nara, jak to bot jest. Halo, byczku. Ej, widzowie chcą zobaczyć normalną grę. Ej, czemu ja cię nie zboksowałem? Halo. Nie mam ammo. Muszę go zabić z granata. Wejdź w niego, proszę. Proszę wejdź w granat. O, zabił go za mnie ziomek. Okej, chłop buduje. Chyba nie bot. Daj piczek, pompa. Czekaj, muszę przeładować, byczku. Poczekaj, poczekaj, proszę. Proszę, muszę przeładować. To nie bot. Widzowie, nie mam ammo. Co jest? Nie mam ammo. Trzeba mieć 4 ammo na strzał. Jakiś typowy default. Czemu ty do mnie strzelasz? A, to bocik. Dobra, czyli jednak to bot, więc szybko się z nim uporamy. Od 4 rano jest za dużo botów. O nie, byku! Poczekaj, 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 mordo. Mordo, bo ja mam takie pompy, wiesz? I to jest naprawdę niefajne z twojej strony. Dobra, 88 dostał chłop. On ucieka teraz ode mnie. Halo, gdzie uciekasz? O nie, jest jednak. Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Dobra, to był gówniany frag, przyznajmy. O, widzę go, biedny bocik. Widzowie, czemu ja mam boty w lobby? Aż taki jestem słaby? Boże! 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 Dobra, leży. O, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek. Siemanko, byczku. Chciałbyś przyjąć takiego trepa na mordę? Lecimy po niego. Siema, byczku. I'm just looking for the frag. Are you there? Okay. So you are in my box. You wanna fight? Okay, I just one-shot you. And... Oh, bro! Why? Wow, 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 co jest? Ej, niech mnie tylko ogień nie zabije. Niech mnie tylko ogień nie zabije. Co jest? Chłopy się teamują. Chłopy się... Ty, to jest bot. Tam jaki masny fajcik. Boże, tu jest jego krzaczek. Gdzie ty jesteś, Byniu? Tu jesteś! Dostałeś, ale tylko czemu tylko 40? Halo? Nie no, krzak mnie zabije!
155 i on nie ginie? To dzisiaj będzie moim pomocnikiem. Następnych pomocników będziemy losować z Discorda, więc podajcie link w opisie, a tym razem czasem jest tylko ten gość. No dobra, zaprośmy go.
One eternity later.
Halo, dzień dobry, witam.
Co jest?
Byku,
CS5, halo, CS5.
potrzeba jest taka, że trzeba wygrać z pompy podpalającej.
A, nara.
Zostałeś wylosowany wśród szczęśliwców.
Nara!
Okej. Słuchaj, jak mi pomożesz, to nie pożałujesz, okej?
No dobra, niech ci będzie.
Musisz zafreestylować, jak bardzo ci się nie chce grać tą pompą. Bum, cwkrz, bum, bum, cwkrz, bum, cwkrz, bum, bum, cwkrz. <laughs> Widzowie, Smalczyk się nie umie bawić jak coś.
Lecimy dół.
Dobra, dawaj Smalczyk, jest kondor. Co on nam oferuje? Boże, znowu złota.
Złota, ja pierdykam.
Tyle golda, ile my tu już marnujemy, to jest hit, ale dobra, nieważne. Ammo do pompy jest najważniejsze, pamiętaj o tym. Może poszedłem do tego samego domku, co ty, jak debil. Ale w sumie ja jestem debilem.
<laughs>
Tak w sumie widzowie piszą zawsze w komentarzach. <laughs>
Przestań już narzekać, kogo to nie interesuje. <laughs>
Dobra, słuchajcie, uzbieraliśmy już jakieś ammo, mam granaty, mam też kanister z benzyną, mam takie różne rzeczy, które będą potrzebne. Jeszcze wypiję biga i lecimy w chłopów, bo to już się nie da, naprawdę. To jest dobre. Snajpę dostałem!
Przed nami, stary.
Ale nie możemy na nich wychylić, to jest najgorsze. Dojeżdżasz go? Ja go bejtuję. Widzę, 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 co robisz. Skapnął się, teraz ja jadę. Uważaj, bo on ma pompę.
To 100, 160.
Widzę, widzę, widzę. Wychyla, wychyla na ciebie, uważaj. Ja tutaj jestem już.
Patryk, mam zero maca, musisz go walić.
Witching. Leży, leży, leży. O, padł, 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 padł.
Nie da się szejkować. Co jest?
Dobra, super, super, super. Ja też mam 0 matca generalnie, mam 113.
To chodź tu, farmimy, tu farmimy.
Dobra, farming, farming, farming. Jest big pity. Oni rifta użyli, będą nas podjeżdżać. Dobra.
Omijam driftem biedę. Wchodzimy, wchodzimy.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Jazda, jazda. O, jest chłop. Oj, oj, oj. O, zabiłeś go?
O kur...
Co się stało?
On dostał one tapa ze 140. Rifta mamy.
Czyli co? Jednak dobra pompa, czy nie? Ja mam 0 maców.
Dawaj rifta. O dobra, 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 to git.
Nawet jednego matca nie mam. Farmy, farmy, farmy. Grzyb. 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 Uuu, jeszcze za jeden mi dał. Wislał.
Dobra, gzib.
A że koledzy spadowcy strzelają do riftów? Trzeba mu pokazać chyba, co? Co to znaczy Dragon's Breath Shotgun Warrior.
Grzyby. Jeszcze się nie... Wow, aha, jak to się pali, to ja nie mogę edytować.
No, no, no.
Gdzie jest ten łeb?
Nie, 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 nie możesz, no.
On padł, nie da się patrzeć.
On się spalił, stary. Dobra, bierz kanister, lecimy. Ja bardzo długo będę leciał. Uważaj, bo będzie strzelał ziomek.
Dostał 0 ma, 144 minus.
Super, super, super. Drugi na ciebie jedzie. Dałem mu piramidę. Dostał dużo, 110 mniej. Ja się musiałem od palenia odłączyć, wiesz? Kurde, jeszcze ta pompa pali, jest tragiczna. Mam zero matca. I nie mam jak go O, jest tu chłop!
Jak nie masz maca?
Co jest?
Ja lecę! Dobra, żyję. Nie żyję.
Dobra, ja też żyję. Ja nie wiem, ja nie dołączę do ciebie, stary, w żaden sposób, bo mam zero materiałów.
Dostał w łeb.
Zabiłeś go? Nie, no ty kradniesz content cały. To nie jest głupie ten jetpack. To nie jest głupie, stary, naprawdę, z tą pompą. O nie, stary, jestem celem, wiesz?
A oni stąd są te... Plecy, uważaj tu!
O, faktycznie. Chłop ładuje też pompicę. Dostał 52. Ło!
Lecz się, lecz się, plecy nad tobą!
Nie, ja padam, stary. On dostał 50. Dobija mnie. How you can avoid this? O nie. Dobra, nice. Cała Polska w ciebie wierzy.
Patryk.
Stary, mamy to.
Pompa.
Let's go.
Rift.
Boże, widzowie, to jest naprawdę chyba jeden z najtrudniejszych challenge'ów w tym sezonie, tak by the way, bo ja nie wiem, to jest totalny scam.
Respie.
Dobra, jolo po matcy lecimy.
Lecimy dur.
Let's go w niego, let's go, let's go, let's go. Jechanka bandycka.
Tam jest. Zabuduj się, zabuduj się, zabuduj się, ja jestem z tobą.
Leży, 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 leży.
Nice! Macy, macy, macy!
Let's go, mam wszystko. Trzymaj metal i połowę tego.
Ja pierdzielę.
Ale sklaczowałem gierkę.
Super jesteś, chodź, nice, nice, nice.
Mam 500 ammo do pompy. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Mam, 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 mam.
Dobra, tylko ten snajper mnie cały czas pajacuje i mnie irytuje po prostu.
Nie jedz najpierw awokado. Nie, awokado na koniec. Co, dobra, jedz pepera i lecimy w UK.
Awokado! Gdzie jest ten drugi?
Jeden nie żyje, Patryk.
O, widzę go.
Na high groundzie.
Dostał! Krak jest! Jestem w boksie u niego! Reloaduję tą pompę do końca.
Pomogę ci.
Wybił mnie, wybił mnie, wybił mnie, jestem free. O dobra, nie jestem free.
Patryk.
Okej. Dobra, nice. Uważaj, bo się będziesz palił. O nie! No i zabiłeś!
Dobra.
Ty jesteś Bogiem!
Tak, tak, tak.
O, i oni w ciebie wchodzą.
Nie mam ammo w tej pompie. To co, nara.
Dobra, jak ty to uciekasz, to jest hit.
Dawaj pompę jeszcze.
Skitraj się za tym kamieniem i stój. Nie mogę, że oni cię nie widzą.
Nie. Nie. Leć.
<laughs> Nie da się patrzeć.
Nie, lataj tym jetpackiem.
Zabił się! Zabił się! Masz 1 HP, Daniel. Ogień, uważaj na ogień, Daniel!